Hen wysoko, gdzie gór szczyty, dom znalazła słodka, miła Heidi. Hen wysoko pośród śniegów pies i dziadek zawsze obok są. Heidi, jak promień słońca, Heidi, w biegu bez końca, Heidi, w góry zaprasza cię, wciąż bawić pragnie się, wszystkim uśmiechy śle.
Po roku spędzonym we Frankfurcie Heidi zaczyna bardzo tęsknić za domem. Załamuje się, kiedy odkrywa, że ciocia Deta nie wysyłała jej listów do dziadka. Klara zdecydowała, że Heidi powinna wrócić w góry.
Nikogo nie można zmuszać do życia poza domem. Z dala od bliskich.
Szczęśliwa dziewczynka napisała do dziadka, informując go o tym. Jednak nie wiedziała, że list do niego nie dotarł.
Powrót do Dorfli.
Musisz zacząć nowe życie, Ćwirku. Nikt tu się tobą nie zajmie. W samą porę, Piotrek.
Dzień dobry, dziadku. Idziesz do wioski?
Nie, jadę do Włoch.
A co? Kiedy wrócisz?
Nigdy.
A co z Heidi?
Wiesz, że nie wróci.
O,
Na pewno jest szczęśliwa w mieście. Tam powinna mieszkać.
tak, może masz rację.
Opiekuj się Buraską i Białuszką. Należą teraz do ciebie.
Ale...
Żegnaj, Piotrek. Pożegnaj ode mnie mamę i babcię. Dobrze?
Żegnaj, dziadku.
Pociąg do Mayenfeld, Spiegelheim i Dorfli. Proszę wsiadać!
Pośpiesz się, Sebastianie!
Przepraszam. Panienko Heidi, następnym razem musimy wcześniej wstać.
Nie musisz nazywać mnie panienką. Jedziemy w góry. Jestem po prostu Heidi.
O nie.
Bądź uprzejma dla klientów, Tereso. Wrócimy wieczornym pociągiem.
Nie możemy już teraz zamknąć sklepu.
Nie.
Mamo, dziś jest wielkie otwarcie linii telegraficznej. Cała wioska będzie w ośrodku kultury.
Ktoś musi pilnować sklepu.
W nowym domu będziesz miała własną łazienkę i własną sypialnię. Warto popracować. <laughs>
Chodź, Jonatanie, już czas.
Tak, oczywiście. Już idę, kochanie.
Jeśli nie będzie klientów, sprawdź, czy półki są czyste i zamieć podłogi.
Sępy już czyhają, żeby przejąć mój dom.
Dzień dobry, dziadku.
Dzień dobry, Jonatanie.
Masz dokumenty dla notariusza?
Tak, Aldo.
W porządku, chodźmy więc.
Chodź, Joszko.
Pociąg do Spiegelheim, Mayenfeld i Frankfurtu. Proszę wsiadać! Proszę wsiadać!
Aldo, bądź miła dla dziadka, jest mu ciężko.
Jestem miła, Jonatanie. On chce sprzedać dom, my go kupujemy. To żadna zbrodnia. Zaakceptuj to wreszcie.
Mam mówić do ciebie wujku, Sebastianie?
<clears throat> Dlaczego?
<clears throat> Bo chcesz ożenić się z ciocią Detą.
Cóż, dlaczego nie? Ale nie było jeszcze ślubu.
Racja. I wiesz co? Powinniście się pobrać w Dorfli.
W Dorfli? Wiesz, muszę najpierw porozmawiać z Detą.
Na pewno będzie zadowolona. I dziadek też. Wprawdzie czasami jest gburowaty, ale to dobry człowiek.
Jestem pewien.
Mieszkańcy Dorfli znają ciocię Detę. Na pewno przyszliby na ślub. <gasps> Tak, zaprosimy wszystkich.
Dobrze. Może poćwiczysz czytanie? Pokażesz dziadkowi, jak dobrze ci idzie.
Pewnie.
Wspaniale.
Spiegelheim. Następna stacja Spiegelheim. Spiegelheim.
Wiem, że wszyscy w Dorfli cię polubią. Jestem pewna, że spodoba ci się i wioska, i dolina. Są urocze.
Za dużo słońca. Razi mnie w oczy.
Teresa. Tereso, idziesz?
Wszyscy teraz są w ośrodku kultury.
Muszę pilnować sklepu. Rodzice są w Mayenfeld. Kupują dom dziadka.
Świetnie.
Tak myślę. Tylko że dziś nie zobaczę telegrafu.
Trudno. Spotkamy się później.
Mój wujek z Mayenfeld powiedział, że
Myślisz, że to odmieni nasze życie?
Tak, jestem przekonany, że to będzie bardzo interesujące.
Myślisz, że zmieni nasze życie, Brygido?
Telegraf? O tak, mamo. Ułatwi nam komunikację między wioskami.
Od tego mamy listy. Nie wiem, czy maszyna jest lepsza od listonosza.
Moi drodzy mieszkańcy, to co zaprezentuję wam dzisiaj, to pierwszy krok do rewolucji, która na zawsze zmieni nasze życie. Oto przed wami telegraf.
Jak to wygląda?
No cóż, jak pudło z czymś w środku i jest jeszcze tablica z kluczem.
Drodzy mieszkańcy, to urządzenie pozwoli nam przesłać wiadomość natychmiast do odległych miast takich jak Spiegelheim, Mayenfeld czy nawet Frankfurt. Jak sami zobaczycie, sygnał biegnie tymi przewodami, dociera do przewodów obok torów kolejowych i przesyła wiadomość do miejsca przeznaczenia.
Chodź, Sebastianie, szybko do chaty dziadka. Na pewno będzie zaskoczony.
To gdzie ona jest?
Tam, za wioską.
Nic dziwnego, że Deta nie bała się chodzić po schodach, skoro codziennie wspinała się tutaj.
Majenfeld? Majenfeld, 5 minut postoju.
Chwileczkę. Konduktorze, konduktorze! Dzień dobry. Może mi pan powiedzieć, gdzie znajdę biuro pana Bilanda Sigsa?
Mhm.
Pan Biland Zik.
Mhm.
Chodzi o notariusza w Majenfeld.
O, oczywiście. Skręćcie w drugą ulicę po lewej stronie, potem prosto w górę, tuż przed ratuszem.
Bardzo panu dziękuję. Miłego dnia.
Jesteśmy na miejscu, Sebastianie. To chata dziadka. Szybko, pośpiesz się! Świrku, jesteś tutaj! O, dziadku! Dziadku, wróciłam! Dziadu... O. Dziadku? Jesteś tutaj? Joszko! Dziadku! Odeszli. Dziadek, Buraska, Białuszka, Joszko, wszyscy poszli.
Może są w wiosce.
Dziadek nie lubił tam chodzić.
A może akurat potrzebował? Biegłaś tak szybko przez wioskę, że mogłaś go nie zauważyć. Chodźmy, sprawdzimy.
Tak myślisz?
Jestem tego pewien.
Szybko, sprawdźmy.
Co on tam robi? Mamy mało czasu.
Nie martw się, Aldo. Na pewno zdążymy na pociąg.
Alda ma rację. Nie ma powodu, żebyśmy tak długo czekali.
Niesamowite.
To ciekawe.
A tak wygląda zapis pierwszej wiadomości otrzymanej z Mayenfeld. Na razie to tylko szyfr Morsa. Muszę go teraz przetłumaczyć.
Myślałam, że to miała być szybka przesyłka. Pociąg przyjechał godzinę temu. Mogli wysłać list.
Proszę, usiądźcie.
Tereso!
Heidi, wróciłaś?
Gdzie dziadek? Widziałaś go?
Nic nie wiesz? Wyjechał. Opuścił wioskę.
Ale to niemożliwe.
Sprzedał swój dom moim rodzicom. Podpisują teraz dokumenty w Mayenfeld.
Jest w Mayenfeld? To wróci później?
Nie. Już nie wróci.
Musi się dowiedzieć, że wróciłam. Jestem pewna, że gdyby o tym wiedział, zostałby. On nie może wyjechać.
Za późno, Heidi. Już wyjechał. Powinnaś wrócić do miasta.
Nie chcę. A gdzie jest babcia? I Piotrek? I inni?
Wszyscy są w ośrodku kultury.
I powodzenia dla nowego telegrafu w Dörfli. Podpisano Biuro Telegraficzne w Mayenfeld.
Babciu!
Heidi!
Heidi?
Babciu! Dziadek wyjechał. Trzeba mu dać znać, żeby wrócił.
Heidi, wróciłaś. O, moja maleńka.
Musimy go zawiadomić. Jest w Mayenfeld. Może jeszcze wróci.
Heidi, nie możemy nic zrobić.
Właściwie to możemy. Myślę, że to idealna okazja, żeby wysłać naszą pierwszą wiadomość telegrafem.
Poinformuje pan dziadka?
Tak więc H ma 4 kropki.
E tylko jedną i dwie kropki.
Dlaczego to tak długo trwa, panie Traber? Dziadek wyjedzie.
Wybacz, Heidi, muszę być uważny, żeby w Mayenfeld mogli prawidłowo odczytać wiadomość. D to o kreska i dwie kropki.
Własność została wybudowana w 1815 roku na działce o powierzchni 1900 metrów kwadratowych. Czy tak?
Tak.
Sprzedaje pan tę własność państwu Keller, właścicielom sklepu spożywczego w Dörfli.
<clears throat> Wiadomość przekazana.
Wspaniale!
Świetna robota, naprawdę.
Ale czy dziadek ją otrzyma? Czy wróci?
Cóż, to nie takie proste. Wiadomość jest już w Mayenfeld, trzeba ją odebrać i przekazać notariuszowi, jeśli dziadek tam jeszcze jest.
Więc może jej nie dostać.
Teraz nie możemy tego wiedzieć. Trzeba mieć nadzieję, że twój dziadek jest jeszcze u notariusza.
Ale kiedy będziemy mieli pewność?
Myślę, że kiedy popołudniowy pociąg przyjedzie do Dörfli, zobaczymy, czy dziadek wróci.
Witajcie! Czy to coś działa?
Piotrek!
Heidi?
O, Piotrek!
Heidi! Co ty tu robisz?
Przyjechałam z Sebastianem, ale dziadek wyjechał i może już nie wrócić.
Wiem. Powiedział, że jedzie do Włoch.
Do Włoch? O.
Nie płacz. Wysłaliśmy mu wiadomość. Na pewno ją dostanie.
Dziadku.
Przyjechał, mamo.
Tak się cieszę.
Heidi!
Dziadku! Joszko!
Wreszcie jesteś.
Anulował sprzedaż, tak po prostu. Trudno uwierzyć. Mówiłam ci, że nie można mu ufać.
Kiedy przyjechałaś?
Dziś rano z Sebastianem.
Zostaniesz ze mną?
Na zawsze.
Dziadku, zabierz z powrotem Buraskę i Białuszkę. Ja muszę opiekować się tyloma kozami.
Dziękuję, kozi generale. No, co powiecie na powrót do chaty?
Tak, mam dla was prezenty.
Dziękuję.
Tu jest bardzo pięknie.
Skończyłam się rozpakowywać, dziadku. Dziadku, czy ty i Sebastian zostaliście już przyjaciółmi? On ma zamiar ożenić się z ciocią Detą.
Naprawdę?
Cóż, tak, chcemy.
Przywiozłeś Heidi. Jesteś przyzwoitym człowiekiem. To najlepszy prezent, jaki dostałem.
Co, harmonijka?
Twój powrót.
Wersja polska, Agencja Produkcji Telewizyjnej dla TVP ABC.